Tak więc siema. Niedawno temu uświadczyliśmy cały tydzień dziesięciolecia FNAFa, w której uświadczyliśmy wiele nowych produkcji, jak na przykład Into the Pit. Dlatego sobie to podsumujmy. Zacznijmy od My Pop Go, które wyszło 1 sierpnia. Gra odbiła się malutkim echem, a nawet miała błędy. Kosztuje ona 23 zł, choć od poprzedniej wersji prawie się nie różni. Tylko do tej pełnej wersji dodali trochę fabuły oraz challenge, a poprzednia wersja nadal jest na Game Jolcie. I to za darmo, ja pierdolę. The Joy of Creation Remake Demo, czyli mój ulubiony fangame z dziesięciolecia. Poza tym, że ma dreszczyk, ma także zarąbistą grafikę oraz mechaniki.
No kurde, ale to świetnie wygląda.
Interaktywna książka FNAFowa pod tytułem VIP, czyli historia osadzona w uniwersum Security Breacha, która ma kilka zakończeń. Fabułę ma spójną i wciągającą. Nie będę wam spoilerował treści, ponieważ sami możecie ją przeczytać. Wywiad Dawko ze Scottem, czyli materiał Dawko, w którym został umieszczony, jak przed chwilą powiedziałem, wywiad ze Scottem Cawthonem. Film został zrobiony w spoko stylu. Jak chodzi o najważniejszy wątek, który był w tym wywiadzie, to co jest w pudełku z FNAF 4? A odpowiedź brzmi następująco. Scott kiedyś pamiętał, co jest w pudełku, ale jak tworzył fabułę, zmienił tor i zaczął tworzyć fabułę FNAFa w innym kierunku. I tak w tej chwili zawartość boksa nie ma znaczenia, ponieważ fabuła FNAFa poszła w innym kierunku. Kolaboracja FNAFa, czyli collab FNAFa z Dead by Daylight, na co mnóstwo osób czekało, ponieważ sami fani DBD dodawali Springtrapa do tej gry. Jak mogliście usłyszeć od różnych FNAF-tuberów, mamy dwie opcje. Albo spełnią wyczekiwania fanów DBD i jako antagonistę dodadzą Springtrapa, albo jak to ich inne DLC, jako antagonistę dadzą Withered Spring Bonniego z filmu Ogłuszenie Stalowej Wełny, czyli teaser nowej gry FNAFa pod tytułem Secret of the Mimic, czyli gra osadzona przed FNAFem 4, najpewniej opierająca się na Fallfeście. Lecz skąd wiemy, że to jest przed FNAFem 4? Ponieważ w trailerze został ukryty rok 1979 i to nas utwierdziło w przekonaniu, że tak jak mówiłem, będzie ta gra osadzona przed FNAFem 4 i właśnie FNAFem 11 zobaczymy, czy Steel Wool uczy się na błędach, bo ostatnio im trochę nie wyszło Five Nights at Freddy's Demo, czyli totalny niewypał twórców, ponieważ gra miała wiele błędów, nie dość, że absurdalnych, to bardzo łatwych do znalezienia w ogóle natknięcie się na nie.
Naprawdę?
Ale pamiętajmy, że to jest póki co tylko demo. No i Into the Pit, czyli pixelartowa gra 2D. Gra mi się strasznie podoba, a grafika jest zarąbista. Nie mam słów po tej produkcji, ponieważ moim zdaniem to jest najlepszy prezent, który mogliśmy dostać w tym roku, na 10. rocznicę. Lecz to jeszcze nie koniec nowości, ponieważ podczas 8 dni dziesięciolecia na Xie, a dokładniej na Scott Games, dostawaliśmy zdjęcia z zakulis, na których tworzył animatrony, a dokładniej to Toye i Withredy. One wyglądają po prostu przepięknie. Ja już pomijam Withered Foxy'ego, Raczej na świecie nie ma człowieka, któremu by się te modele nie podobały. Ale pod koniec rocznicy dostaliśmy jeszcze 4 strony scenariusza. FNAF Movie 2, lecz tylko jedna jest prawdziwa. I w tym problem. Jaka? Po prostu dali nam teorię przed wyjściem filmu. Może niedługo o tym nagram, ale póki co bym musiał to sobie ułożyć w głowie. Dziesięciolecie przebiegło dobrze, no i zapowiada się na to, że w 25 ujrzymy mnóstwo produkcji, w tym FNAF Movie 2. Wow. Ale to jeszcze przed nami. Dajcie znać, jak się wam podobało to dziesięciolecie. I podsumowując, mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. A teraz życzę wam miłego dnia, miłej nocy i miłego życia.